Siemano maneczko, jestem Hubert z kanału hajbert Team, witam was po długiej przerwie na serii Realne Gospodarstwo. Niestety nie ma dziś z nami Kenia, ale jak widzicie byłem tutaj na obiadku u Halinki oczywiście, tutaj bezproblemowo, tutaj jakieś widzicie obrazy wiszą. A tu co się stało, to po prostu nie pytajcie, bo mówiłem, że mam dla was petardę na realnym i to jest właśnie to. Przebudowane gospodarstwo. Jak widzicie, tutaj Pimpek już biega, możemy na, nakarmić go tutaj bardzo serdecznie. Pimpek, proszę tutaj jeść, nie ma problemu. No i co, dzisiaj będzie przedstawienie gospodarstwa po prostu. Także jak widzicie, karcher był jak tak jak był. Tutaj rower, <laughs> tutaj mamy toolboxa, ponieważ wyszedł taniej, trochę nierealnie, ale wyszedł taniej od po prostu warsztatu. Tutaj mamy silos na kiszonkę, bo oczywiście mamy krowy. Sprzedałem jajka. Tak, tutaj jakieś drzewka mamy i tu mamy taką wiatkę, zaraz sobie przejdziemy. Tu nasz rozsiewacz stoi, bo rozsiewałem nawóz i wapno. Tu mamy prawdopodobnie, znaczy wiadomo, że mamy taki silos do kupowania T M R-u, nasion, nie nasion, paszy dla świn, wiecie. No i z początku będziemy siano, słomę i w ogóle w tym to kupować, a później jak sobie uzbieramy, to będziemy po prostu... Tutaj postanowiłem, że zrobię sobie takie jakby takie skały, nawet fajnie to wygląda. Tutaj zrobiłem sobie pole, bo w dzisiejszym odcinku tutaj będziemy sobie y, siać y, łąkę. Y, tutaj jak widzicie, nasze pole mają w miarę nawożenia. Tutaj stoi Valtra, pokażę wam, jak sobie to poustawiałam. Tutaj Valtra. Y, tutaj mamy właśnie tutaj y, tą oborę, y, którą już pewnie kojarzycie, bo to jest oryginalne. Tutaj kolejne choinki, nasze forśnitki, nasze rozkinka. No i silos naprawdę fajnie, bo jest na środku, no i yy, w ogóle nie przeszkadza. Dobra, damy jeszcze raz Pimpkowi. O, tutaj yy, yy, widzicie, Pimpek chyba trochę nam się zbugował yy, i ma problemy ze sobą, ale musimy mu to niestety wybaczyć, <laughs> że tak powiem. E, dobra, nie, nieważne już. E, dobra, teraz sobie, e, czekajcie chwilę. E, teraz sobie byśmy e, przechodzili e, do po prostu no siewów już. Także otwieramy wrota. E, nie, dobra, to nie te. I ukazuje nam, nam się, bo tutaj gruberowałem sobie właśnie Valtro, jak widzicie, bardzo pięknie sobie stoi. Tutaj stoi nasz John Deere'ek, yy, tutaj Fendior, którym będziemy sobie dzisiaj siać w sumie. Yy, także jakby nie patrzeć, jak najbardziej fajnie.
E, tylko czekajcie, czy... Czy my sprzedaliśmy chwastownik? Bo mi się wydaje, że tak. Dobra. E, nieważne. E, <laughs> już Fendtem nie będziemy siać trawy. E, ale... Hmm, tak mi się wydaje. Czekajcie, bo ja bym sobie posiał tym do kukurydzy naszym siewnikiem. Czy on... A, nie. On nie może siać takich rzeczy jak trawa, ale yy, nieważne. Dobra, taki trochę nie wypał. Ustawiamy sobie fędziora. E, no i wsiadamy sobie w Valtrę. E, dobra. Ja sobie podniosę tutaj obciążniczek nasz, odpinam sobie to i podpinam nasz piękny siewnik. Widzicie, tutaj poustawiałem tak w miarę, też fajnie. Okej. Okay. Dobra, nawet mam nasiona, także ja sobie już tutaj y, dam na po prostu y, owiec, rzepak, soja, rzodkiew, trawa, dobra? O kurde, tutaj y, możemy sobie w sumie na pewno pokażę wam, y, jak to y, działa. Albo nie, na razie wam nie pokażę. O, dobra, są. Y, są ziarna, po prostu trzeba... Y, w ogóle wam pokażę, ile mamy kredytu, bo kredytu no troszkę, dobra, trzydzieści pięć tysięcy. Niech będzie, dobra, sobie troszkę, y, nie, nie pożycz, tylko spłać. No niech, mm, tak, siedem tysięcy sobie zostawimy. Y, tutaj tak, aż za dużo hajsu, że tak powiem, nam nie trzeba. Y, okej. Okay. Tutaj też jak najbardziej fajnie. Hmm, właśnie jest problem czasami, że po prostu nie mogę cofnąć i jest taka po prostu lipa. Też zapraszam Was na drugi kanał, bo tam sam pojawił się film z siewu kukurydzy. Także jak mi się udało film nagrać, to bardzo fajnie. Pierwszy film w ogóle na kanale Hubert Vlog. Także zapraszam Was, yy, fajnie. Yy, może będzie nazwa, żebyście się popro-, żeby, żebyście sobie po prostu wpisali, yy, bo kanał jeszcze nie jest do końca ogarnięty i czasami jak daję link, bo nie, nie daję czasami linków pod filmami, po prostu nie można wejść, jest coś tam źle w ustawieniach, będę musiał to po prostu zmienić, bo po prostu Kanał jeszcze nie jest w pełni dostosowany, też się cieszę, że dałem radę zrobić premierę, bo na tym kanale nie udało mi się ogarnąć po prostu tych premier, no bo tutaj ciężko było to w ogóle ustawić. Jak widzicie, zrobiła nam się skarpa, ale jakoś tutaj wyrównałem to, oczywiście posiałem tak trawą. Nie jest to równe, ale też tutaj fajnie wygląda. Ogólnie tutaj jeszcze jakby co to jest yy, wiatka. Yy, Także mówię, wszystko fajnie się udało nam tutaj. Też bardzo się cieszę, że, że po prostu wyszły takie budynki, które no tutaj nam naprawdę pomogą, bo no dzięki temu po prostu możemy sobie już grać na spokojnie. Nie wiadomo, czy będzie z nami Heniu. Co jest zrąbane z tym serwerem, że może wejść, ale tak mu laguje, że no masakra. E, Te F P S-y też spadają. E, Możemy sobie... Nie, dobra, nie będziemy sobie załączać kogutów. No i o kurde, tutaj nie wiadomo, co będzie. Ale mówię, akurat wtedy musiało zacząć lagować Heniowi, kiedy zbudowałem tą gospodarkę. Możliwe, że to po prostu jest przez gospodarkę, bo tutaj F P S-y naprawdę przy gospodarce, jak mi, także tak i Heniowi yy, spadają. Wiadomo, jestem yy, administratorem czy czymś tam, także mnie powinno lagować, a i tak mi czasami laguje. Yy, no, także jak, no jak najbardziej fajnie nie powiem, bo po prostu tego tak trudno to po prostu, że tak powiem, nazwać. Dzisiaj zrobiłem to pole, bo po prostu tutaj będzie trawa, bo jak wiadomo mamy krowy i tak na razie ten T M R będziemy tutaj stąd właśnie kupować. Może w kolejnym odcinku już będziemy mieli krowy zakupione, ale po prostu yy, no na razie póki yy, jeszcze nie mamy tego ogarniętego, ja też chcę, wiadomo, jak najszybciej zarabiać z tych krów, żeby ta obora nam się zwróciła, bo to było praktycznie yy, druga najdroższa, nie, czekajcie, ja wam już tutaj mówię, yy, w obiektach, to jest tak, silos kosztował sto dziesięć, a obora kosztowała sto, no to taka, że tak powiem, druga najdroższa rzecz. Także chcę, żeby w ogóle, żeby wszystko się zwróciło, ale wiadomo, raczej się to zwróci pod kosztem miejsca, I farmy też, jak to fajnie wygląda wszystko. Także też jak najbardziej tutaj się z tego cieszę. Ogólnie jak to oglądacie, już mam nowy, nową klawiaturę i myszkę. Może gdzieś kiedyś na kanale Hubert Vlog po prostu pokażę, jak będę jakiegoś vloga nagrywał. Bo pewnie za niedługo też taki vlog się pojawi, także Was zapraszam jeszcze raz na kanał Hubert Vlog. No i na grupy, wiadomo, Hubert Vlog i hajbert Team. Zapraszam do dołączania, bo tam coraz więcej członków. E, także jak najbardziej fajnie. E, e, dobra, ogólnie tutaj to pole jest też trochę mniejsze. Wiadomo, nam się pomniejszyło to pole, ale i tak nie jest aż takie małe. Też myślę, że po żniwach będę chciał tutaj zakupić właśnie sprzęt, bo e, wiadomo, po żniwach są pieniądze. Będę chciał też zakupić prasę. E, też mam na myśli prasę. Nie wiem, czy mam ją dodaną, e, bo będzie to z modyfikacji. E, czy ja ją bym miał? O tak. To za piętnaście tysięcy. E, sorry. E, nie jest to jakaś duża cena, a naprawdę fajnie wygląda. Bo po prostu mi się podoba raz na swoim save'ie, gdzieś tam, wiecie, takim pobocznym bez odcinków gramy sobie, e, przynajmniej Heniu ją ma. E, I jak najbardziej fajnie ona wygląda, e, też nie ma jakichś błędów większych, także też fajnie, jak najbardziej. E, dobra, jak widzicie, troszkę posialiśmy trochę. E, to, że musieliśmy, tym się, pierwszy objazd był najgorszy tutaj. Reszta już później oczywiście mijaki gdzieś później poprawię, bo to trawa, to najlepiej, żeby mijaków nie było. Yy, także tutaj yy, raczej wiadomo. Yy, no dzisiaj troszkę taki dłuższy odcinek, też będę chciał robić trochę dłuższe teraz odcinki. Yy, ogólnie yy, seria M P G będzie prawdopodobnie we wtorek, tak jak yy, po prostu standardowo od, te, od, paru, od paru tygodni, ale nie wiadomo, wszystko wiadomo, informacje na grupie od kanału, czyli hajbert Team. Yy, także tutaj yy, zobaczymy. Też myślałam, że zmienić nazwę na hajbert Team yy, Games, a tamtą na hajbert Team, tylko nie wiem, jak to po prostu yy, tutaj yy, będzie. Dobra, ja sobie zrobię tego mijaka.
Może prawdopodobnie tak będzie, że po prostu tak sobie y, zmienimy. Też oczywiście by było po prostu fajnie. Y, też się cieszę z serii M P G, bo tam naprawdę y, no nawet pozytywne komentarze były też niektóre i y, też fajnie, że wróciliście po tej przerwie od razu na kanał, bo z tego co widzę, to w miarę w miarę było tych wyświetleń. Już z samego rana, bo gdzieś film wyszedł około takiej szóstej, bo po prostu se, wiecie, miałam włączonego i mi się wrzuca przez całą noc po prostu, a ja se spałam, nie? <laughs> Że tak powiem. No dobra. Mm. Tu, tu, tu. I widzicie, nawet fajnie idzie ta robota tym silnikiem. Na pewno nie skończymy tego jeszcze. Myślę, że sobie tutaj jeden przejazd zrobimy, czy tam, no jeden. I będziemy sobie kończyć ten odcineczek, żeby mi się też szybko wrócił, Boże, wrzucił. Brakowało mi tego słowa. I po prostu jak najbardziej fajnie. Dobra, my będziemy sobie takim pięknym akcentem będziemy sobie kończyć. Ja wyłączę sobie chudy, żeby to ładnie wyglądało, także proszę was na drugi kanał, na dwie grupy, no i na vlogi, bo prawdopodobnie na kanale Hubert Vlog za niedługo taki vlog się pojawi. Także do następnego odcinka, trzymajcie się, elo, cześć!